Like a Hellcat.
Siemaneczko, z tej strony Jankowe. Dzisiaj sobie tak, nagramy sobie trzeci odcinek przygody w Minecraft. Dzisiaj będziemy sobie zbierać strasznie dużo drewna i zrobimy sobie mur, żeby nam żadne zombiaki nie wchodziły. Dobra. Na szczęście ta, to jest starsza wersja i nie zarażają nam villagerów. Chcecie więcej, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarza razem z dzwoneczkiem tam przy subskrypcji. Dobra, i konkurs będzie na tysiąc subskrypcji. Powtarzam to co odcinek, żebyście dobijali jak najszybciej. Będzie konkurs na Brawl Stars, mój główne konto. Po prostu będę losował osobę i która wygra, po prostu, o, po prostu będę, nie wiem, przez Messengera po prostu jej dam, podam jej to konto, albo nie wiem, po prostu w komentarzach, nie, w komentarzach nie, ale dobra, jakoś jej podam. Dobra, zbieramy sobie szybko drewno. Dobra. Zbieramy. Yy, co ja miałem jakieś ogłoszenie? A. Yy, no jak już musimy zbierać to z tego białego drewna, bo będziemy to robić z tego. I tak myślę, że za trzy odcinki, dwa, bo te odcinki są króciutkie strasznie. Nie będę robił zbyt długich. Tak myślę, że będę robił zagrodę albo wchodził do kopalni. Na razie chcę zrobić mur. Dobra. Jest. Dobra, zbieramy. Mam nadzieję, że troszeczkę zrobimy muru. Dobra, weźmy tyle, nam na razie wystarczy, no może na połowę nam wystarczy. I jak mówiłem, wspominałem w tamtym, nie, no tam w pierwszym odcinku, że po prostu yy, zrobimy mur, żeby nam żadne zombiaki nie wchodziły. Dobra, zabijmy sobie tą krówkę. I dobra, idziemy. Dobra, dobra, idziemy sobie. Myślę, że odtąd zaczniemy, a tam sobie może potem zrobimy most. Yy, czyli jak chcę na białe przerobić dużo. Pełno. Dobra, zaczynamy sobie. O, mam prawie trzy staki. Mam nadzieję, że nam na, na, nawet na ćwiartkę muru wystarczy. Dobra, raz, dwa, trzy. To na razie zróbmy o taki. Dobra, pyk. Villagerzy. To są villagerzy. Dobra. Tu, tu. Dobra, tutaj. Mm. Dobra, zbieramy. Dobra, pyk, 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 pyk. Pyk, pyk.
Pyk. Pyk. Dobra, i to jeszcze. Dobra. O nie! Ale tutaj się... Dobra, chyba to robienie muru jest takie zbyt nudne. To zrobię to poza odcinkiem po prostu. A teraz po prostu pójdziemy sobie do naszego domku. Tutaj jest... A autosaving zaraz będzie, dobra. Bo mam taki autosaving, że mi się sam po prostu zapisuje. Dobra, zapisuje się. Yy, tak myślę, że nasza przygoda ile może trwać? Z pięćdziesiąt odcinków, coś takiego. Dobra, ładuje się. Dobra, jesteśmy. Odłożymy szybko nasze rzeczy. To może sobie przepalimy. A, i wiem, co zrobimy. Pozbieramy te. Jak się nazywa? Yy, pozbieramy te. Yy, zboże. Zboże. Żebyśmy mieli co do jedzenia. Dobra, to tak odstawmy, tak. Żebyśmy po prostu mieli jak zbierać. Dobra. I od razu będziemy wsadzić. Pyk, zbieramy. Nasiona są tu. Dobra, zbieramy sobie. A to sobie pójdziemy dzisiaj do kopalni. Dobra. <clears throat> Odłóżmy szybko naj, najcenniejsze, no nie najcenniejsze, takie niepotrzebne nam rzeczy do skrzyni. Albo wszystko odłóżmy, po prostu wybierzemy. Dobra. Bierzemy, odkładamy. Nie zapomnijcie wpaść na kanał Oskarowe. Też nagrywa dużo fajnych gier. Dobra, zostawmy sobie to. Zostawmy sobie mięsko. Weźmy sobie cobblestone i drewno trochę wziął. Dobra, nie białego nie będę brał. I zrobimy sobie yy, kilof kamienny. To ze dwa. A, pochodni nie mamy. Dobra, idziemy zbierać węgiel. Dobra. Wkopiemy się, tak myślę. Nie możemy tutaj. Dobra. Idziemy na dół. Dobra. Cobble. Stone. Dobra, zbieramy, zbieramy. A się nie będziemy szukać diamentów, bo myślę, że na razie nie zbieramy, to nawet nie mamy węgla. Dobra. Idziemy. Dobra, tutaj mam lepszy pomysł, tak zróbmy i po prostu teraz się budujemy, żebyśmy byli bezpieczni, żebyśmy mieli wyjście na razie. Tak zrobimy. Dobra, i idziemy.
Pyk. O nie, ogórek! Creeper. Ole. Nie, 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 dobra. Nie, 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 połowę serduszka mam. Połowę serduszka. O Boże, nie, nie. Proszę, nie zabijajcie mnie. Jak się wystraszyłem. Boże, ja nie mogę. Widzieliście, co się stało, ale chociaż mamy żelazo. Ja nie mogę. Uff. Dobra. Chyba tutaj na razie zakończymy ten odcinek, bo nie chcę być... Z, z, nie chcę się zabić. Dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Na razie nie będziemy robić, nie będę robił muru, potem po następnym odcinku zrobię. Do zobaczenia. Cześć!